Proszę Państwa, oddaję głos dalej Michałowi Kudłaczowi, który zapowie jedną z głównych atrakcji wieczornej części sympozjum, która ma duży związek właśnie z naszym laureatem, z Danielem Bukalskim. Michał, proszę.
Ja nie jestem obiektywny. Dla mnie tym, nie chcę powiedzieć daniem głównym, bo przecież jestem naukowcem, ale wyczekuję na mecz piłki nożnej. Studenci kontra kadra. Ten mecz odbywa się tradycyjnie od pierwszego sympozjum. No teraz ze względu na sytuację pandemiczną możemy grać tylko w formule e-sportu. Niemniej jednak trzymam kciuki. Kiedyś grałem w barwach studentów, potem w barwach kadry GAP. Trzymam kciuki za sportową rywalizację i zapraszam Państwa wszystkich na mecz piłki nożnej Studenci kontra kadra w formule e-sportu.
Witam Państwa serdecznie w studiu ekspertów przed piłkarskim meczem Kadra GAP kontra studenci. Na początku chciałem przywitać, już będę mówił w liczbie mnogiej, naszych ekspertów. Witamy. Byłych reprezentantów Polski w piłce nożnej.
Dzień dobry.
Jest z nami Krzysztof Bukalski i Kazimierz Węgrzyn.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja nazywam się Daniel Bukalski i będę miał przyjemność prowadzić dla Państwa studio ekspertów, które będzie właśnie teraz przed meczem, w przerwie i zanalizujemy to, co się wydarzyło na boisku już po meczu. Na pewno panowie zgodzicie się ze mną, że ten punkt sympozjum budzi wiele emocji i można powiedzieć, że jest jednym z najważniejszych punktów sympozjalnych. Też często w kuluarach mówi się o tym, że jaki wynik meczu, takie sympozjum, tak? Jeśli Kadra GAP wygra, to mówimy, że sympozjum jest udane. Tak jak wspomniał dr Kudłacz, mecz będzie się odbywał wyjątkowo w formule e-sportu. Zostali wybrani reprezentanci danych drużyn. Kadrę GAP będzie reprezentował Grzegorz Wieczorek. Jest to absolwent Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, multimedalista akademickich Mistrzostw Polski, zarówno w piłce nożnej, jak i futsalu. A z nim rywalizować będzie Mikołaj Wiewióra, który został przez studentów wybrany w drodze eliminacji turnieju wewnętrznego.
Statystyki wskazują, że faworytem tego meczu jest kadra GAP. Na 47 rozegranych meczów 40 to zwycięstwa kadry, 5 razy wygrywali studenci, natomiast 2 razy tylko padał remis. Panie Krzysztofie, patrząc na statystykę, można stwierdzić, że to pojedynek Dawida z Goliatem.
Możesz mi mówić tato.
Dzięki.
No tak, pojedynek Dawida z Goliatem. Ja myślę, że tutaj akurat specyfika tego meczu może nie do końca odzwierciedlać siłę naszej drużyny, drużyny GAP-u. No zobaczymy, jak sobie poradzimy w tym temacie. Na pewno jesteśmy świetnie przygotowani przez Grzegorza i na pewno będziemy chcieli wygrać ten mecz. No zobaczymy, jaka będzie taktyka. No, będą na pewno duże emocje. Mamy bardzo silny skład. W składzie mamy reprezentantów Polski, doświadczonych zawodników, wybitne postaci GAP-u i Uniwersytetu Ekonomicznego. W związku z tym ja tu jestem spokojny o wynik.
Panie Kazimierzu, reprezentował pan w swojej piłkarskiej karierze trzy największe krakowskie kluby. To jest Hutnik, Cracovia, Wisła Kraków. Jednak w żadnym z tych zespołów nie mógł pan się pochwalić taką serią zwycięstw jak w kadrze GAP. Czy można zatem powiedzieć, że właśnie w drużynie profesora Hausnera przeżywa pan drugą młodość?
No, jeżeli chodzi o ciśnienie, jakie było w zespole GAP, to na pewno bardzo dużo. Profesor Hausner zawsze potrafił wywrzeć taką presję, że nie wypadało wygrywać. I może tutaj to doświadczenie i takim czasami rzutem na taśmę kadra GAP potrafiła swoje mecze wygrywać. Niemniej jednak te mecze były zacięte. Czasami z głębokiej defensywy udało się kontrataki i te mecze się wygrywało. Niemniej jednak no, dzisiaj zobaczymy. Dzisiaj ja zobaczę, co Grzegorz Wieczorek pokaże, jak trenował, jak przygotował się do tego meczu, bo wszystko w jego rękach. No i zobaczymy, jak ta rywalizacja będzie dzisiaj wyglądała.
I to dosłownie w rękach, bo właśnie na padach będą przede wszystkim nasi zawodnicy grali i od ich umysłu i właśnie sprawnych palców będzie zależało od tego, jaki będzie wynik. W tym meczu drużyny wystąpią w następujących składach. W bramce w kadrze GAP Michał Gajoch, w obronie Adam Michalik, Andrzej Kozubowski, Kazimierz Węgrzyn, Grzegorz Nazim, w pomocy Grzegorz Wieczorek, Krzysztof Bukalski i Krzysztof Lipecki, a w ataku Daniel Bukalski, tu duża niespodzianka, Łukasz Bajgierowicz i Tomasz Kawa. Drużynę studentów reprezentować będą Mikołaj Wiewióra w bramce, w obronie Artur Krzeszowiak, Rafał Witaszyk, Jan Stopka i Szymon Słowiak.
Natomiast w pomocy Paweł Ujda, Kiryl Krasowski, Kamil Niebudek, Włodomir Nowosad i Damian Porzuc. A w ataku na szpicy ustawiony Woźny Wiktor. Myślę, panowie, że możemy zaprosić naszych widzów do kibicowania. Niech wygra Kadra GAP, przepraszam, najlepszy. Rozpoczynamy ze środka boiska. Komentują mecz Daniel Bukalski.
I Kazimierz Węgrzyn.
Witamy Państwa ponownie. Będziemy komentować dla Państwa ten mecz. Mam nadzieję, że tak jak w studio opowiadaliśmy, będzie towarzyszyło temu duże emocje. Na biało drużyna kadry GAP, w niebieskich strojach ekipa studentów. Rozpoczynamy grę od środka boiska, teraz studenci przy piłce i rozegranie na lewe skrzydło.
Ale widzimy, że studenci bardzo szybko potrafili przejść się pod bramkę przeciwnika, bardzo szybko przez środek boiska i mają tutaj dobrą szansę do strzelenia gola.
Tak jest, Grzegorz Nazim wyjaśnia sytuację w polu karnym, mamy aut.
Grzesiek Nazim, ostoja defensywy, był w tym momencie na swoim miejscu i doskonale wybił tą piłkę. No ale widzimy, że kadra GAP w defensywie, tutaj w głębokiej defensywie, teraz może właśnie kontratak. Tutaj trzeba szybko wyprowadzić i jak najszybciej przedostać się pod bramkę przeciwnika najprostszymi środkami i myślę, że tutaj w ten sposób chyba powinniśmy rozgrywać tą akcję.
Tak jest, mieliśmy w środku dwójkową akcję rodziny Bukalskich, a teraz Tomasz Kawa na prawym skrzydle będzie próbował ominąć przeciwników.
Dobre wejście, nie wiem, czy nie było tam pozycji, może nie pozycji spalonego, ale Adam Michalik bardzo dobrze, widać, że dobrze przygotowany jest do tego meczu.
Tak, Adam jest znany z rajdów prawą stroną boiska, na pewno studenci będą musieli mocno na niego uważać.
Tak, ale i dobry w ofensywie i dobrze tutaj próbował przeszkodzić na tej swojej prawej stronie boiska przeciwnikowi.
Tak jest. I aut bramkowy rozpoczyna kadra GAP, Michał Gajoch. I kadra próbuje rozegrać piłkę po ziemi, długo konstruuje swój atak.
Ale dobre rozegranie, brakuje tutaj jeszcze podejścia do przodu, ale teraz trochę za bardzo wyrzucony może do prawej strony zawodnik, ale dobra akcja. Pierwszy celny strzał na bramkę.
Świetnie w bramce zachował się Mikołaj Wiewióra. Porzuc.
Teraz próba pressingu na blisko pola karnego studentów, nieudana.
I chyba mamy również tutaj offside.
Krzysztof Lipecki w środku, były zawodnik pierwszej ligowej Niecieczy.
Tak, ale kadra GAP coraz lepiej sobie radzi. Tutaj utrzymują się przy piłce.
Wieczorek strzela, a i niewiele tam brakło.
Kolejny raz te dwie sytuacje pokazują, że kadra GAP stwarza sobie sytuację, zarysowuje się lekka przewaga.
Bardzo dalekie wznowienie gry przez studentów i znowu kadra GAP przy piłce. Bajgierowicz.
No lepiej widzimy, że trochę za daleko przeciwnika są studenci. Można tutaj rozgrywać tą piłkę. Piłkarze w białych koszulkach kolejny raz blisko strzelenia gola. Tutaj naprawdę dużo nie brakowało.
Tak, próbował Daniel Bukalski, typowy zwód na lewą nogę i uderzenie z prostego podbicia. Niewiele tym razem brakowało. Rozgrywają piłkę studenci. Paweł Ujda przy piłce. Kiril. Wiktor Woźny. Zagranie na lewą stronę. Kamil Niebudek próbuje gry 1 na 1. Udało mu się. Minął Adama Michalika. Jest już w polu karnym, ale Michalik bez problemów radzi sobie i odbiera piłkę i wychodzą z kontratakiem kadrowicze.
Niezła akcja skrzydłowego studentów, ale to jest szansa do kontrataku. Tutaj trochę można było przyspieszyć tą akcję. Była szansa, żeby skontrować studentów i szybko przedostać się na pole karne.
Ponownie Bukalski, tym razem Krzysztof w środku boiska rozdaje piłki, zagrywa do Adama Michalika. Łukasz Bajgierowicz w środku próbuje strzału, ale piłka ląduje na Rafale Witaszyku. Mamy kontrę, znowu Kamil Niebudek. Widać, że ten zawodnik ma ochotę dzisiaj do gry. Zagranie w środek do Kirilla i mamy sytuację. A i pięknie tutaj spisał się Michał Gajoch w bramce.
No tutaj była najlepsza akcja studentów w tym meczu. To było naprawdę blisko strzelenia gola. Brawa dla bramkarza. Tutaj ta prawa strona obrony Adam Michalik, który dobrze zaczął ten mecz, ale w tym momencie to był taki chyba błąd. Trochę słabiej w defensywie spisał się prawy obrońca kadry GAP, ale też trzeba pochwalić tutaj skrzydłowego za to, jak dryblingiem potrafił zrobić dobrą akcję.
Mamy zagranie w pole karne, Bukalski do Bukalskiego, strzał na lewą nogą i mamy piękną bramkę po długim słupku. Daniel Bukalski poszukał bramkarza Mikołaja Wiewiórę. Asysta chyba taty w tej sytuacji, więc często mogliśmy to widzieć w meczach tych na boisku trawiastym. I wynik właśnie otwiera Daniel Bukalski. No dzisiaj dla niego niezmiernie wyjątkowy dzień.
Fantastyczny strzał Daniela Bukalskiego. Chwilę temu widzieliśmy też, próbował strzelać, ta piłka minęła lewy słupek bramkarza, natomiast teraz już było zdecydowanie lepiej. To nie było łatwe do wykonania, natomiast Daniel ma świetnie ułożoną lewą nogę, potrafi strzelić z dystansu. Tutaj trzeba było to zrobić tak właśnie, jak zrobił to Daniel.
Fantastycznie wykończył tą akcję.
Ale tutaj już znowu sytuacja pod drugą bramką i próbowali szybko odpowiedzieć studenci. Strzelał na bramkę Nowosad. Nadal jesteśmy pod...
Ale nie wiem, kto wybijał tą piłkę z linii bramkowej chyba. Ta piłka już minęła bramkarza. Wydawało się, że to już będzie bramka wyrównująca. Nie wiem, czy tam właśnie Adam Michalik nie był tym piłkarzem, który wybijał tą piłkę, ale było bardzo groźnie. Często tak jest, że po strzeleniu gola za chwilę możesz tego gola stracić i tutaj taka dekoncentracja w szeregach kadry GAP mogła się bardzo źle skończyć.
Po raz kolejny mamy dośrodkowanie w pole karne. Wiewióra piąstkuje. Nowosad przy piłce i teraz zagranie do przodu. Studenci znowu starają się wyprowadzić kontrę.
Ale widzimy atak za atak, bardzo szybki mecz, raz piłka pod jedną bramką, raz pod drugą akcję. Tutaj są bardzo groźne i z jednej strony, i z drugiej. Tutaj na pewno kadra GAP musi się skoncentrować na obronie i próbować wyprowadzać kontrataki, bo tutaj myślę, że zaczynają otwierać się studenci. Oni bardzo chcą szybko wyrównać i zobaczymy, czy im się to uda, ale teraz już kolejny raz bardzo groźnie i niestety dla kadry GAP tak to się kończy. Bardzo dobre rozegranie, zagranie do środka z lewej strony. No i tutaj naprawdę zapowiada nam się fantastyczne widowisko.
Zgadza się, no mamy tutaj bramkę, tak zwaną bramkę do szatni, tak, bo to jest 45. minuta meczu, no i ten wynik wskazuje na to, że bardzo duże emocje czekają nas w drugiej połowie. I sędzia gwizdże na przerwę. My, proszę Państwa, będziemy wracali, zapraszali na studio w przerwie meczu. Ja poproszę o analizę Krzysztofa Bukalskiego, który przyglądał się zmaganiom na boisku. Tato,
No, mecz jest wyrównany, aczkolwiek w pierwszej połowie więcej sytuacji stworzyła sobie drużyna kadry GAP. To jednak no, w końcówce meczu ta sytuacja, no, piękna akcja drużyny studentów, no, nie zakończona golem. Myślę, że tutaj musimy poczynić więcej starań w kierunku gry skrzydłami, bo gramy częściej prawą stroną, zdecydowanie musimy troszeczkę spróbować uruchomić też lewą stronę, aczkolwiek bramka padła z tej lewej, może taki był zamysł trenera. I musimy skupić się jednak trochę bardziej w grze w obronie, bo tutaj no, błąd środkowego obrońcy, który wyszedł za wysoko i po prostu przeciwnik wbiegł mu za plecy.
czy zgodzisz się ze mną, że obie drużyny starają się grać ofensywny futbol, starają się grać piłką, bardzo jest dużo wymian podań?
Tak, jest bardzo dużo, bardzo szybka gra, tak jak wspomnieliście w komentarzu. Natomiast no, tak Tak widowiskowego meczu dawno nie widziałem, no, na boisku przynajmniej. Zresztą w ostatnim meczu, który rozegraliśmy, był bardzo widowiskowy również, natomiast no, ale aż tak widowiskowego meczu, jak dzisiaj oglądamy, no nie było jakiś czas. Tych sytuacji jest bardzo dużo w pierwszej połowie. No ja mam nadzieję, że trener Wieczorek przygotował coś nam na drugą połowę, żeby zaskoczyć przeciwnika i czekam z niecierpliwością na asa.
Wiemy już, że są zmiany w drużynie kadry GAP. Na boisko wszedł dr Piotr Markiewicz i właśnie ten, na którego wszyscy czekają, czyli profesor Jerzy Hausner.
No to na pewno będzie bardzo duże wzmocnienie zespołu. To są doświadczeni gapowicze z jednej, z drugiej. Jeden jak i drugi to są zawodnicy, którzy od początku są w tej drużynie, więc spodziewam się, że to będą bardzo mocne punkty i bardzo duże wzmocnienia drużyny.
Nie będziemy Państwa trzymać więcej w niepewności, już my też nie możemy się doczekać drugiej połowy. Startujemy. Tym razem zaczynają studenci ze środka boiska i ponownie widać tutaj rozgrywanie piłki przez środek. Damian Porzuc przy piłce.
Ale był taki moment po strzeleniu gola przez kadrę GAP, że wydawało się, że troszeczkę oszołomiony zespół studentów, natomiast później obudzili się i teraz trzeba bardzo uważać, bo oni ten mecz na pewno chcą wygrać.
Teraz Wiktor Woźny.
Te statystyki, o których mówiłeś przed meczem, na pewno nie są korzystne dla nich, ale tak jak mówiłem wcześniej, te mecze były często wyrównane. To decydowały detale o tym, że kadra GAP potrafiła mecz właściwie wyrównany wygrywać, tak rzutem na taśmę, ale dzisiaj widzimy, że tutaj przeciwnicy dzisiaj są przygotowani do tego meczu doskonale. Widać, że nie spali, tylko przygotowali się do tego meczu i tutaj i Grzegorz Wieczorek i jego przeciwnik prezentują naprawdę bardzo dobry poziom.
Zgadza się, tu na pewno studenci są mocno zdeterminowani do tego, żeby osiągnąć korzystny wynik. Mieliśmy znowu akcję Bukalskiego lewą stroną, ale tym razem nieudane dośrodkowanie. Długie zagranie za linię obrony studentów. Woźny będzie sam na sam z Michałem Gajochem i górą bramkarz, ale jeszcze mamy zamieszanie w polu karnym. Na szczęście sytuację wyjaśni Andrzej Kozubowski. Mamy profesora Hausnera przy piłce.
Ale świetna sytuacja dla studentów przed chwilą. Teraz może być szybka odpowiedź. Tutaj za długo, wydaje mi się, zwlekał, nie wiem kto tam był.
Profesor Hausner, tak, był przy piłce.
Profesor Hausner za długo czeka. Wydaje się, że ułamek sekundy wcześniej, gdyby strzelał, to myślę, że kadra GAP mogła prowadzić 2-1, ale ten mecz toczy się naprawdę w szybkim tempie. Tych sytuacji jest bardzo dużo i kolejny raz Ta sytuacja kończy się tragicznie dla kadry GAP. I jedno, i drugie ostrzeżenie. Za trzecim razem to studenci pakują piłkę do siatki.
Bramka Damiana Porzuca. Jak widzimy, Damian cieszy się bardzo ze strzelonej bramki. To, co powiedziałeś, widzimy tu na ekranie, że kilkukrotnie studenci próbowali minąć bramkarza i w końcu ta piłka ląduje w siatce.
Ale wcześniej widzieliśmy dobre interwencje bramkarza. To trzeba powiedzieć, że to urozmaicenie, ta gra kombinacyjna w ataku studentów robi wrażenie. Ciężko kadra GAP radzi sobie z tymi sytuacjami, bo to wszystko w tym momencie, w tej drugiej połowie zaczyna się tak, że każda akcja właściwie pachnie golem i tutaj naprawdę trzeba kontrolować, myślę, tutaj środek boiska, żeby przerwać tą akcję albo odebrać tą piłkę i spróbować kontrolować, bo widzimy, ilu w tym momencie piłkarzy w niebieskich koszulkach atakuje bramkę Gajocha.
Tak, i mamy znowu sytuację przed polem karnym, zagranie na lewe skrzydło do Szymka Słowiaka, ten próbuje znowu 1 na 1 gry, wycofanie przed pole i studenci będą próbowali, a nie, jednak mamy stratę. Grzegorz Wieczorek przy piłce, prowadzi krótko piłkę lewą nogą, zagrywa do Piotra Markiewicza.
Już teraz była szansa na kontratak i chyba spalony, tak mi się wydaje, ale trochę szybciej, ale też trzeba pochwalić studentów za szybki powrót, za to, że widzimy, iloma piłkarzami studenci potrafią atakować.
Markiewicz. Tak, tak.
Tutaj w ataku jest ich bardzo dużo. Dlatego tak ciężko gra się w obronie. Jedyną taką, myślę, takim momentem to zagranie przez środek bardzo szybko pod bramkę przeciwnika, gdzie jeszcze drużyna studentów nie jest ustawiona, ale teraz dobra indywidualna akcja, dobre prostopadłe zagranie i gol.
Tak, profesor Hausner przy piłce. Tak.
Nie wiem, kto to strzelił w tym momencie.
Bohaterem jest profesor Hausner w tym momencie, który...
I to prawą nogą widzimy, to nie jest jego wiodąca ta prawa noga, tylko lewa, ale on potrafił właściwie wykorzystać drugi raz przy piłce w tym momencie, właściwie ta sama pozycja, ale wyciągnął wnioski z tego pierwszego niepowodzenia.
Tak. No ale to jest właśnie to, co cechuje pana profesora Hausnera, czyli precyzja. Nie tylko na boisku, ale też w pracy.
Tak, tak, to
To było naprawdę precyzyjny strzał po długim słupku. No i przepiękne wyrównanie i emocje znowu są bardzo wysokie. Po lewej stronie atak Bukalskiego, tym razem Daniel do Krzysztofa i Krzysztof zagrywa w pole karne, ale mamy pewną interwencję Rafała Witaszyka. Krasowski do Niebudka. Kamil Niebudek schodzi z piłką do środka, mija kolejnego przeciwnika.
Dalej Niebudek przy piłce. Walczy tam w pojedynku 1 na 1. Szymon Słowek dośrodkowuje piłkę i znowu kadra GAP w opałach. Na szczęście zawodnicy kadry wybijają piłkę poza swoje pole karne.
Ale cały czas w głębokiej defensywie piłkarze kadry GAP. Tutaj nie jest łatwo w obronie. Mówiliśmy, że ilu zawodników, jak dużą ilością potrafią piłkarze, studenci grać w ofensywie.
Po raz kolejny Hausner przy piłce, wycofuje piłkę przed pole karne i mamy pewną interwencję Artka Krzeszowiaka.
Ale otwarty mecz, tu wydaje się, że bramki jeszcze będą padać. To chyba się na tym nie skończyło. To ta chęć zdobywania goli. I jeden i drugi zespół dąży do tego z całych sił.
Po raz kolejny pojedynek Michalik-Niebudek. Doktor Michalik górą, profesor Hausner wyprowadza kontratak, rozpędza się na prawej flance.
Ale zdecydowanie wzmocnienie po tej prawej stronie. Profesor Hausner tutaj dał dużą jakość, dobrą zmianę. No i ten gol, myślę, że powinien go uskrzydlić, że on powinien w tym momencie, te piłki będą być częściej zagrywane do właśnie profesora Hausnera i z tamtej strony być może dogrywać czy strzelać, tak jak zrobił to przy zdobyciu gola.
Mamy wznowienie gry dalekie na wolne pole, ale piłka pada łupem Michała Gajocha.
Dobrze, dobrze kontrolował bramkarz tą piłkę. Tutaj nie trzeba było wybijać, tylko właśnie tak jak on to zrobił, wyczekać na tą piłkę i spokojnie odebrać w polu karnym.
Mamy Woźnego w polu karnym. Znowu pojedynek 1 na 1, wycofanie na piąty metr, ależ była sytuacja, no niewiele brakowało, jakby ta piłka dostała się pod buty zawodnika studentów. Prawdopodobnie moglibyśmy myśleć o tym, że padła bramka.
Ale świetny dribbling tutaj studenta widzieliśmy po prawej stronie. Doskonały dribbling, wejście w pole karne, tam zabrakło tylko precyzji, dobrego dogrania i mogli studenci cieszyć się z kolejnej dobrej akcji.
Mamy końcówkę meczu, to może być ostatnia akcja.
Ale widzimy, że na skrzydłach i wcześniej prawe i teraz lewe było dużym zagrożeniem. 2-2, myślę, że sprawiedliwy wynik. Tutaj nie było, myślę, zespołu, który dominował. Zresztą tak jak wiele tych pojedynków między kadrą a studentami, mówiliśmy o tym, że czasami tym rzutem na taśmę kadrze GAP sprzyjało szczęście, czy udawało się, czy doświadczenie, to powodowało, że drużyna wygrywała. Tutaj tak nie było i myślę, że to chyba jest najsprawiedliwszy wynik. Te 2-2 to odzwierciedla to, co działo się na boisku, chociaż wiemy, sytuacji było mnóstwo. Tych goli jeszcze mogło paść dzisiaj zdecydowanie więcej.
No, mamy rzadką sytuację, to jest dopiero szósty remis pomiędzy tymi zespołami. Tato, co myślisz o tym wyniku?
No, wynik jest zasłużony rzeczywiście. W pierwszej połowie więcej sytuacji stworzyła sobie kadra GAP, w drugiej połowie więcej tych sytuacji wydaje mi się, że jednak było po stronie studentów. W związku z tym remis zasłużony, bardzo dobra gra, bardzo dobry mecz. No, po stracie gola też trochę dziwię się, że drużyna GAP-u się cofnęła. Powinna zdecydowanie zaatakować. No, na szczęście profesor Hausner, tak jak mówiłem w przerwie, że to doświadczenie prawdopodobnie wejdzie na boisko i może nam przesądzić o wyniku meczu. Nie udało nam się wygrać, natomiast udało nam się osiągnąć remis w tym meczu. No, nie udało się, zasłużyliśmy na ten remis zdecydowanie. Wyrównana druga połowa, bardzo wyrównana, jeśli chodzi o grę. No i co, no, w 89 minucie jeszcze była taka sytuacja, gdzie studenci mogli przechylić szalę na swoją korzyść. W 89 minucie na szczęście świetna interwencja bramkarza i zakończyło się remisem, myślę sprawiedliwym.
No myślę, że musimy pochwalić facetów z joystickami, bo to była naprawdę dobra precyzja. Widzieliśmy kilka fantastycznych zagrań studentów, zwłaszcza te dryblingi na skrzydle, to była duża umiejętność. Także naprawdę duży poziom i to trzeba im pogratulować i podziękować za to, że stworzyli tak ofensywne widowisko. Tutaj nie było bronienia, tylko była chęć strzelania goli i dlatego ten mecz nam się tak podobał.
Zgadzam się, podpisuję się obiema rękami. Należą wam się panowie wielkie gratulacje.
My dziękujemy Państwu bardzo za te emocje, za piękne bramki. No i mam nadzieję, że ta formuła być może zagości częściej na sympozjach, ale każdy z nas na pewno z utęsknieniem będzie patrzył na jednak zielone boisko i to, żeby dotknąć tej trawy i prawdziwej piłki. Dziękuję panom bardzo
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.